Cześć! W dzisiejszym filmie odpowiem na kilka pytań Q and A, które zadawaliście mi na Instagramie. Jeśli się nie znamy, to mam na imię Karolina i jestem dietetykiem i trenerem personalnym specjalizującym się w Hashimoto. Więcej moich treści znajdziesz na Instagramie, więc tam Cię odsyłam, a teraz przechodzimy do pytań. Mam tutaj specjalny rekwizyt w postaci laptopa, dlatego że z telefonu nagrywa się film. Pytanie numer jeden. Jaka suplementacja dla osoby z insulinoopornością i Hashimoto w wieku pięćdziesięciu lat? Taki must have, jeśli chodzi o te dwie jednostki chorobowe, jest w przypadku Hashimoto omega trzy w dawce dwa gramy dziennie, E P A plus D H A. E, witamina D w dawce dobranej do wyników badań i magnez w dawce czterysta miligramów, najlepiej w formie glicynianu magnezu. I w przypadku insulinooporności na pewno będzie to inozytol w dawce dwa gramy dziennie. Najlepiej ją podzielić na, na dwie trzy porcje w ciągu dnia. Oraz berberyna. Berberyna jest składnikiem podobnym do metforminy, więc jeżeli przyjmujesz metforminę, no to już berberyna odpada, bo nie można ich ze sobą łączyć. Po prostu ta dawka będzie za duża. I berberyna jest podobna do metforminy działaniem, ale ma za to o wiele mniej skutków ubocznych. Plus ewentualnie trzeba zadbać też o niedobory pokarmowe, jeśli jakieś występują. Można zbadać się na przykład pod kątem cynku i selenu, badamy je z krwi oraz pod kątem jodu badamy go z dobowej zbiórki moczu. Pytanie drugie, jakie badania zrobić, żeby zdiagnozować Hashimoto? Hashimoto diagnozujemy na podstawie przeciwciał anty-T P O i anty-T G. Jest to podstawowy taki parametr, który nam mówi o obecności choroby Hashimoto. Do tego warto zbadać T S H, F T trzy i F T cztery oraz zrobić U S G tarczycy, żeby zobaczyć, w jakim stanie jest tarczyca i czy jest w niedoczynności albo w nadczynności, bo to często też się zdarza przy Hashimoto. Także no, podstawa to jest właśnie anty-T P O i anty-T G. Pytanie trzecie. Jaka aktywność najlepsza pod kątem odchudzania? Tutaj nie odpowiem jednoznacznie na to pytanie, bo jestem zdania, że powinniśmy uprawiać taką aktywność, która sprawia nam przyjemność i którą jesteśmy w stanie robić przez dłuższy okres czasu, bo tylko konsekwentnie wykonywana aktywność będzie przynosiła jakieś korzyści, czy to pod względem utraty tkanki tłuszczowej, czy pod względem zdrowia serca. Generalnie aktywnością spalającą największą ilość kalorii jest cardio, czyli na przykład bieganie, rower, interwały, treningi H I I T, ale tak jak mówię, to zależy właśnie od Twoich preferencji i jeśli wolisz na przykład trening siłowy albo wolisz chodzić na spacery, no to taka aktywność będzie ok, jeśli będziesz ją wykonywać regularnie. Poza tym pod kątem odchudzania najważniejsza jest dieta. Aktywność jest już takim drugim czynnikiem, który również jest istotny pod kątem spalania kalorii, ale podstawą jest dieta, bo dzięki diecie możemy wygenerować deficyt kaloryczny. Nie wiem, co miałam powiedzieć. <laughs> Ale podstawą jest po prostu dieta, bo dzięki diecie... Dobra, skończmy.
Ale podstawą jest po prostu dieta. Pytanie numer cztery. Czy bolesne miesiączki mogą być objawem problemów z tarczycą? Tak, zarówno bolesne miesiączki, jak i nieregularne miesiączki, skąpe również, obfite miesiączki mogą mieć swoją przyczynę w chorobach tarczycy. Jest to skorelowane tym, że hormony tarczycy, rozregulowane hormony tarczycy mogą wpływać na stężenie estrogenu i progesteronu i mogą prowadzić do dominacji estrogenowej, która z kolei przyczynia się właśnie do problemów z cyklem miesiączkowym. Pytanie piąte. Jaki magnez polecasz? Zależy, jaki jest Twój cel. Jeżeli chodzi o Hashimoto, to najbardziej polecam glicynian magnezu i mam tutaj nawet, wzięłam <laughs> rekwizyt. Ja polecam z firmy akurat Aliness albo też Doctor's Best, będzie na ekranie zdjęcie. To moim zdaniem są takie najlepsze i naj, najbardziej korzystne cenowo magnezy, a stosuję glicynian magnezu dlatego, że on jest najbardziej łagodny dla przewodu pokarmowego, więc jeśli masz zaburzenia jelitowe albo problemy z żołądkiem, to ten rodzaj magnezu będzie najbardziej odpowiedni. Drugim rodzajem magnezu, który polecam, jest cytrynian, ale nie sprawdza się on akurat w przypadku problemów jelitowych i żołądkowych, bo może podrażniać śluzówkę. Jeśli chodzi o cytrynian, to też polecam z firmy Aliness, taki w żółtym opakowaniu, biało-żółtym. I jeśli chodzi o dawkowanie magnezu, bo te, często też pojawia się to pytanie, no to w przypadku Hashimoto, insulinooporności, P C O S i innych problemów z gospodarką hormonalną zalecam czterysta miligramów, a jeśli masz problemy z migreną, no to warto zwiększyć do sześciuset miligramów magnezu dziennie. I warto podzielić tę dawkę na dwie trzy porcje w ciągu dnia, bo duża dawka powyżej trzystu miligramów magnezu nie wchłonie się. Pytanie szóste. I F u osoby z Hashimoto. Polecasz czy nie? Na wstępie wyjaśnię, co to jest I F, bo pewnie nie wszyscy wiedzą. I F to jest dieta intermittent fasting, która polega na okresowym poście. Jest to tak zwany post przerywany, polegający na tym, że mamy okno żywieniowe trwające osiem godzin, w którym spożywamy wszystkie posiłki, a w pozostałe godziny z doby mamy post i nie możemy spożywać nawet kawy, możemy pić jedynie wodę. Jest to metoda, która często jest stosowana, jeśli chodzi o odchudzanie. Jest ona dosyć skuteczna, dlatego że odchodzi nam jeden posiłek w ciągu dnia. No i siłą rzeczy, jeśli odejmiemy jeden posiłek, no to zjemy też mniej kalorii. Zazwyczaj tak to działa. I oczywiście dalej liczy się to, żebyśmy byli w deficycie kalorycznym, bo inaczej bez tego nie schudniemy. Natomiast jeśli chodzi o drugą część pytania, czy jest to dobra metoda dla osób z Hashimoto, ja bym tutaj ogólnie mm, zmieniła tę treść pytania na czy jest to dobra metoda dla osób z zaburzeniami hormonalnymi. Bo tu nie chodzi tylko o Hashimoto, tylko o ogólnie problemy hormonalne, na które I F może właśnie wpływać, szczególnie u kobiet, które mają wrażliwszy ten układ hormonalny. Powiem tak, To zależy indywidualnie od osoby. Część osób dobrze się czuje na takim poście, część osób źle się na nim czuje. Ja raczej u osób z Hashimoto tego nie polecam, ani u osób z innymi zaburzeniami hormonalnymi. No ze względu na to, że I F może wpływać na stężenie tych hormonów i je rozregulowywać, więc podstawą jest obserwacja swojego organizmu, obserwacja wyników badań. I ostatnie pytanie. Odchudzam się, ale waga wzrasta. Co robić? Ogólnie bardzo często widzę to pytanie albo u siebie, albo u innych dietetyków i zadawałabym tutaj dodatkowe pytania, mianowicie czy wykonujesz pomiary ciała, bo waga to nie wszystko. Jak długo jesteś na redukcji, czy liczysz kalorie, bo jeśli wykonujesz pomiary ciała i one spadają, to znaczy, że możesz być w tak zwanej rekompozycji, czyli jednocześnie spalać tłuszcz i budować masę mięśniową i wtedy ta waga faktycznie może, nie wiem, czy to było, czy wzrasta? Tak, było, okej, było, że wzrasta. Może albo właśnie wzrastać, albo stać w miejscu, więc to byłoby pierwsze, na co bym zwróciła uwagę. Druga sprawa to właśnie, czy liczysz kalorie, bo jeśli nie liczysz tych kalorii i jesz na oko, to warto byłoby przeliczyć, ile jesz kalorii w ciągu dnia i wejść na swój deficyt kaloryczny, zacząć kontrolować te kalorie przez tydzień, dwa i zobaczyć, czy ta waga i pomiary się zmieniły. No i właśnie trzecia kwestia, ile jesteś już na tej redukcji, bo jeśli jesteś na przykład tydzień albo dwa tygodnie, no to możesz nie zauważać jeszcze tych efektów, bo ten czas jeszcze nie jest wystarczający do tego, żeby twój organizm albo na to zareagował, albo żebyś ty zauważyła jakieś efekty. Ogólnie redukcja u kobiet może być trochę bardziej czasochłonna i trochę dłużej możesz czekać na efekty, dlatego że u nas cykl menstruacyjny mocno wpływa na wagę, wpływa na retencję wody przede wszystkim, która może maskować efekty odchudzania, więc ten wzrost wagi może również wynikać z tego, że nastąpiła u ciebie retencja wody i dlatego właśnie ta waga wzrosła. Także na twoim miejscu bym po prostu jeszcze pociągnęła tę redukcję. Jeśli się odchudzasz ten tydzień, dwa, no to bym pociągnęła ją do miesiąca i dopiero po miesiącu zobaczyła, czy są efekty. Jeśli odchudzasz się już od jakiegoś czasu, od kilku miesięcy i ta waga wzrosła, no to musisz przeliczyć, ile jesz kalorii, a jeśli je liczysz, to to po prostu musisz obniżyć ilość spożywanych kalorii o jakieś dwieście trzysta kilokalorii. Także to były wszystkie pytania. Jeśli podobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę i daj subskrypcję, żeby nie ominęły Cię kolejne moje filmy. Cześć!